Witajcie w bitewce francuską buraską na dziewiąte tiery na mapce Dębina. Zapraszam do oglądania. I jak dobrze wiemy, Buraska jest super czołgiem premium, zresztą nie ma co się dziwić, w tej grze w naszej drużynie występują dwie sztuki, no przeciwnik nie ma żadnej, a szkoda, bo to jest naprawdę porządna maszyna do robienia świetnych wyników, tym bardziej, że jakby to wam powiedzieć, no ma dobrą mobilność, ma dobry kamuflaż. Widzimy, no zresztą, no nie, nie dostaliśmy spota, nie byliśmy w krzaku teraz, też nie dostaliśmy spota. Spotujemy czołgi ciężkie na przejeździe, czyli jest to całkiem fajne rozwiązanie. W dodatku zajął ciekawą pozycję, żeby je wcześniej wykryć, oddać e, dwa strzały i przy okazji nasze chateki wiedzą, co tutaj na nich e, się czai. Możemy też sobie podświetlić górkę, gdybyśmy chcieli, dla naszego S T R V sto trzy, czy tam Batchata, który swoją drogą już całkiem ładnie zebrał. E, przeciwnik ma dobrego lighta Evena w, w drużynie, więc to na pewno będzie na jego plus. Co dostał Even zresztą spota, przydałoby się teraz załadować e, pociski odłamkowo burzące posiadające pięćdziesiąt trzy penetracji, ale walące po czterysta czterdzieści. Tutaj takiego Evena byśmy na pewno zdjęli na magazynek. <clears throat> To by go na pewno zabolało. Niezwykły magazynek wali po siedemset dwadzieścia mm, uszkodzeń przy penetracji sto dziewięćdziesiąt na zwykłym pocisku i dwieście czterdzieści na pocisku mm, goldowym. Oba pociski to są yy, A P C R-ki, więc latają szybko. Niestety mamy dosyć słabą celność zero cztery, co też yy, prawdopodobnie zmotywowało bohatera do założenia tutaj lepszego celowania. Mamy też optykę za obligację i chyba stabilizator z nagród, więc nie ma co się dziwić. Teraz lajcik drużyny przeciwnej zginął. My możemy za chwilę też wyparować. Jeśli by nas Lansen wykrył, to by naprawdę bardzo bolało. Ja bym się nie wychylał, bo może nas wyspotować w dość kiepskim scenariuszu i tutaj możemy zejść od Skorpiona, który nie wiadomo gdzie jest. <clears throat> By to nas na pewno zabolało.
Wystawił mi go jak kuropatwę.
Ładne tutaj podpalenie w Lansena. Czekamy chyba aż się spali. No właśnie.
Niech wam prawicę uścisnę.
Chociaż mało zabrakło. Mamy S T R V, który już tutaj dosyć agresywnie podjeżdża. Prawdopodobnie jego drużyna dostaje łomot w mieście. I nie ma co mu się dziwić, chociaż yy, <clears throat> nie mamy dla kogo spotować, jak tak się patrzy. Mamy przewagę na flance, no bardziej południowej. Także nie ma tutaj tragedii. Jeszcze ostatnie słowo o Burasce.
Może pełnić rolę lighta, może nie ostatni, ale ma dobry kamuflaż, ma dobry zasięg widzenia, ma dobrą mobilność i w razie czego może pełnić rolę takiego spotera w specyficznych sytuacjach, na przykład takich jak ta tutaj. No ale niestety nie ma kto strzelać w te pojazdy. Tutaj jakbyśmy się schowali za budynkiem, to o, bo on za krzakiem,
Nie takie rzeczy się malowało.
to zawsze można było oddać jakieś strzały. Musimy uważać teraz na S T R V, którego nie wiemy gdzie jest, nie mamy tutaj wsparcia, musimy bardzo uważać też, nie wychylić się na tą pozycję, bo może stać tam Skorpion albo obiekt siedemset cztery, zresztą widzimy jak tamten T czterdzieści cztery gra, żebyśmy się tam tylko wychylili. Teraz jesteśmy cały czas na spocie, ale on nie z... O, jeszcze ładne wysadzenie, podpalenie, wysadzenie w jednej bitwie. No gościu ma tutaj farta, trzy tysiące uszkodzeń. Niestety nasza flanka południowa zaczyna padać, tam mamy do wsparcia dwa T D ki, R H M A i S V M C, więc nie ma tam tragedii. Wyspotowaliśmy, albo ktoś wyspotował S T R V. Powinniśmy naprawdę tutaj uważa-, uważać, nie mamy wsparcia z tyłu, się może źle dla nas skończyć. Strzelamy go w kółko, żebyśmy mieli czas na ewakuację. I tutaj na miejscu bohatera ja bym się nie zatrzymywał w tamtym miejscu i w tym też, bo może mogą mieć na nas bicie już tutaj nawet z torów. Nie wiem, co tam W Z K robi, ale okej. cztery tysiące uszkodzeń jeszcze nie straciliśmy, tak powiem, ani jednego H P, a było blisko. Tutaj widzimy, jak bohater doskonale czyta mapę i wie, w którym momencie, gdzie może się wychylić.
Umiesz cudzego odróżnić od swoich. Ale bestia, nogę by odgryzł.
Karamy włoskiego T D K dosyć mocno, siedemset dwadzieścia uszkodzeń na magazynek, tak jak wspominałem. Musimy uważać, właśnie Arta do nas strzelała. Dobrze, że tym razem chociaż słychać, jak te pociski lecą. I kolejny strzał, jednak nie, jednak wykończyli, ale widzimy, że będą dwa cele na torach. T V P, V T U. Dosyć dobry gościu do strzelania. Teraz standarda bym bardziej pocelował. Mamy Skorpiona, o, który będzie naszym celem. Pojazd bardzo długo skupia trzy i pół sekundy, chyba nawet ponad. I mamy Artę, która pali wrotki. No widzi, jak się ta flanka, że tak powiem, posypała. Niestety nie trafiamy. Słaba celność, długi czas przeładowania, czy inaczej. Czas przeładowania jest spoko, D P M jest kijowy. Hmm, czyli w sumie w zasadzie i czas przeładowania też nie jest jakiś tam kolorowy. Mamy słaby D P M, chyba tysiąc osiemset przy stuprocentowej załodze, jeśli się nie mylę. Standard nas wykrył. Albo i nie wykrył. No, po strzale na pewno nas wykryje, ale strzelamy, bo się nam to po prostu opłaci. Jesteśmy częściowo schowani za budynkiem, więc możliwe, że Skorpion nas nie zniszczy. A ja bym popatrzył, bo on może mieć tutaj delikatne bicie. Trzeba na to uważać. sześć tysięcy uszkodzeń, bardzo ładny wynik. A my jeszcze mamy A my jeszcze mamy full H P, więc zapas jest. Tak jak na Burasce być powinno, powinniśmy mieć zawsze zapas H P, trzymać go do końca bitwy, bo wtedy robimy największą różnicę. I obiekcik siedemset cztery na spocie, chowamy się za drzewka, żeby nie dostać, yy, nie zostać wykrytym po prostu.
Ze szpileczką? To dobry znak dla ciebie.
Bo musimy oszczędzać H P, widzimy, drużyna przeciwna jeszcze trochę pojazdów ma, ale jak nam sieknie obiekt, jak nam sieknie Skorpion, to nas de facto nie ma. T V P V T u nas w spocie wykryte przez nas, że zyskujemy kolejne tak jakby punkty doświadczenia, kolejne kredyty, bo Burask jest e, czołgiem do zarabiania, no takim sobie, bo przeważnie ta penetracja zmusza do używania golda przy takich już e, nawet przy medach e, wielu oraz na pewno H T kach i niektórych T D kach. No, wypadałoby się nie mylić, ładować tego golda. Został lis, został skorpion, został obiekt i została radziecka arta. Nie wiem, czy obiekt nas za chwilę nie wykryje, ale chyba nie. Tutaj nie ma szans. Arta na spocie. Jeszcze tylko pytanie, <clears throat> gdzie jest niemiecki skorpion? Wyjeżdżamy prawdopodobnie na plecy. Lis nas nie wykryje, zaskoczymy obiekta. Możliwe, że dostaniemy od skorpiona, który gdzieś tam pewnie jest. Właśnie dostał spota. Jest za pociągiem. My jesteśmy na spocie i teraz powinniśmy skończyć obiekta.
Nie takie rzeczy się malowało.
Albo przynajmniej strzelić go w bok.
Patrz, złamałeś.
Dostaliśmy od lisa, za chwilę dostaniemy też... A, pomylił się skorpion. Już widziałem tą pestkę od niego. Za czterysta dziewięćdziesiąt, albo jak ma hajeczka, to uh, zabolałoby. Teraz jedziemy prawdopodobnie na niego pod torami. Właśnie to jest dobra e, rzecz. Jeszcze bym z tej strony mostu wychylił, ale możliwe, że tutaj go trafimy pomiędzy pociągiem a nasypem. Też będzie dla niego to niespodzianką, jednak zajeżdżamy chłopa od tyłu. To też powinno dać nam siedemset dwadzieścia uszkodzeń. Też ja na niego załadowałbym haeczka właśnie po to, żeby walnąć go za osiemset osiemdziesiąt i go skończyć.
Umiesz cudzego odróżnić od swoich. Od polski strielo.
Arta nam pomaga, jeszcze wpadło po gąsienicy. Obiekt siedemset cztery jest już. <coughs> Sorry, kaszel mnie męczy. Każdy pojazd jest już praktycznie na strzał, to wystarczy, że nam polosuje. siedemset cztery nas wykryła arta, za chwilę może oddać tutaj strzał. No. O, właśnie, jakby miał heka, to by go zabolało. Teraz musi wcelować w dolną płytę, żeby się nie ześlizgnąć. Mamy cztery fragi, osiem tysięcy uszkodzeń i obiekt dwa pięć siedem prawdopodobnie ściągnie nam artę. No niestety nie dali zrobić piątego fraga. Bitwa wygrana, wynik rzadko spotykany. osiem tysięcy dwieście uszkodzeń, dwa tysiące po spocie.
No, także bitewka w miarę dynamiczna i widzimy się za chwilę w screenach końcowych. A screeny końcowe wyglądały następująco. As, pa-, as pancerny, wysadzenie, podpalenie, także tutaj w jednej bitwie. No, rzadko się zdarza, ale na tym czołgu jednak wysadzenia, podpalenia nie są taką rzadkością. Czołgista snajper, o dziwo, mówiłem, ma słabą celność, duży kaliber, to już mnie nie dziwi, osiem tysięcy uszkodzeń zadanych ponad, dwa tysiące po spocie, znaczy z asystą i cztery fragi, także wynik całkiem ładny. Hmm, mamy dwa tysiące trzysta bazowego expa, to jest rzadkość. Zrobiliśmy najwięcej w bitwie, drużyna przeciwna. Co ciekawe, pewnie gdyby nie my, to mogło, miałaby szansę na wygraną, ale my też zakosiliśmy naszym sporą ilość uszkodzeń. Na dwadzieścia pięć strzałów dwadzieścia dwa przebiły pancerz, więc to jest bardzo dobry wynik jak na Buraskę. Jest się czym pochwalić. Mamy sto, no, sto trzydzieści tysięcy na plus po bitwie, także bardzo dobry wynik, bitewka dynamiczna, dziewięciominutowa, także myślę, że nie było takiej wcale tragedii. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, ja was pozdrawiam, do następnego, cześć.